Tak, był to wypadek motocyklowy na Feldbergu tutaj, koło Frankfurtu.
Mhm.
E, pogoda taka jak dzisiaj, troszkę deszcz, troszkę słońca, chmury.
Mhm.
No, ogólnie dzień był taki, już wychodziłem z domu, to taki nie bardzo mi pasował do jazdy ten dzień.
Okej.
No dobra, idziemy jeździć, bo to pochmurno, a może pogoda się zepsuje, nie? Bo nas było po trzech albo czterech nas jeździło. No, no dobra, idziemy jeździć. No i zaczęliśmy jeździć cały dzień i pojechaliśmy na końcu na Feldberg. Tam się wymienialiśmy motocyklami, góra dół, góra dół, zakręty, wiesz.
Mhm. A ty czym jeździłeś?
Sama przyjemność. Ja jeździłem Suzuki G S X R siedemset pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt koni.
Mhm.
No i na końcu się zamieniłem z jednym kolegą, z takim Radkiem, ja siadłem na jego C B, on siadł na mojego Suzuki, ja pojechałem na górę, nie ma go, nie ma, nie ma, mówię, coś się stało. Przyjeżdża, nie? No, mówię, wszystko okej? Tak, okej, ale motor, szatan. Ja mówię, no, normalny motocykl, tak, sto pięćdziesiąt koni, no to już jest czym jechać.